Biznesowe inspiracje, problem, rozwiązanie i efekty wdrożenia.
Nazywam się Dariusz Tylka, pełnię rolę prezesa zarządu w firmie Storm Gray Unit, która zajmuje się szeroko pojętym bezpieczeństwem pracy i biznesu na rynku naszym i europejskim.
Jaki był Twój problem biznesowy?
Jednym z głównych problemów jakieś 2 lata temu to była sytuacja związana z cashflowem i gotówką, dlatego że zaczęło nam to gryźć, mówiąc w cudzysłowie. Wielu klientów było nowych. Myśmy nie sprzedawali systemów, robimy je po prostu sami i tak naprawdę bierzemy do usługi. Związane jest to z potężnymi kosztami produkcji tych systemów i zaczęliśmy mieć zadyszkę w związku z płynnością finansową. Klienci, tak jak mówiłem wcześniej już tutaj kilka razy w ciągu dzisiejszego dnia, ochronę traktują po prostu jako zło konieczne. Jest to na końcu tak naprawdę łańcucha pokarmowego każdej inwestycji, budowy. Jestem w stanie powiedzieć, że nawet chyba to jest dalej niż sprzątanie ulicy po budowie. I mieliśmy obsuwy z płatnościami na początku tydzień, dwa, za chwilę miesiąc, 2 miesiące.
Jakie rozwiązanie wprowadziłeś dzięki coraz lepszej firmie?
Kluczem do rozwiązania okazało się szkolenie z CLF-u, na które mnie zaproszono, czyli Focus, który odbył się w 2021 roku w październiku. To było trzydniowe szkolenie od 9 do 17, bardzo twarde dla kilkunastu osób. O ile dobrze kojarzę, to było chyba 10 albo 12 osób maksymalnie. Każdego dnia był blok, na którym było omówione tak naprawdę duże partie, czyli klienci, procesy i układanie firmy. Bardzo, bardzo mi Focus otworzył oczy. Po prostu po tym szkoleniu nic ze mnie nie zostało z tej starej wersji. Co się okazało po przebadaniu klientów, w ogóle podejściu, na które dostałem wtedy, to była środa, pierwszy dzień. Okazało się, że muszę zweryfikować listę klientów nie tylko pod względem tym, żeby ją rozbudowywać, ale także ją uszczuplać. Czyli dostałem za zadanie przeanalizowanie tak zwanej kalorii, ile my poświęcamy czasu, sił i środków na obsługę danego klienta i brutalnie mówiąc tych najmniej kalorycznych, czyli tych, którzy z jednej strony mają niskie faktury, z drugiej strony najwięcej nas kosztują życia i energii generalnie w obsłudze i tak naprawdę w ochronie.
I tak się składa, że w wielu przypadkach najczęściej narzekają. Zwyczajnie trzeba się po prostu pozbyć i rozstać, a więcej poświęcić energii na klientów, którzy są fizycznie bardziej kaloryczni. Drugim rozwiązaniem, które mnie zszokowało, to była radykalna podwyżka cen. Nie? Ja byłem zawsze sparaliżowany tym, że trzeba walczyć o klienta, trzeba mu dowozić, trzeba generalnie wziąć na siebie, dowodzisz, odpowiadasz. W skrajnym przypadku gdzieś tam przemawia przeze mnie to jeszcze po prostu moja przeszłość związana z wojskiem. Po fokusie wróciłem, zapisałem sobie jedno z tych po prostu zadań, które mam zrobić i w ciągu chyba tygodnia wysłałem wszystkim oferty w październiku i podniosłem ceny między 50 do 65%. I tak naprawdę ku mojemu zdziwieniu okazało się, że o ile dobrze pamiętam, to tylko 2 z 20 paru klientów zrezygnowało, nie? Tak naprawdę te dwa zabiegi, segmentacja klientów i sprawdzenie kalorii oraz podniesienie cen i sprawdzenie, co się stanie, uratowało nas w lutym, gdzie po prostu inflacja wyskoczyła w 2022 roku w kosmos. Wydarzyła się wojna na Ukrainie i mogę jasno powiedzieć, że gdyby nie fokus z października i te dwa drastyczne ruchy, to Storm Gray Unit by się nie utrzymało.
Jakie są efekty wdrożenia tego rozwiązania?
Tak naprawdę efekty wyszły zaraz 3 miesiące później, bo nowe ceny weszły od stycznia. Udało się nam po prostu tak naprawdę z miesiąca na miesiąc o 50% zwiększyć przychody spółki, nie wykładając żadnych dodatkowych kosztów. To był świeży przypływ gotówki, który nam pozwolił operacyjnie działać. Mogliśmy się wtedy spokojnie zderzyć z rzeczywistością. Pozwoliło nam to po prostu na kolejne inwestycje i tak naprawdę na pracę operacyjną, gdzie przykładem jest generalnie nasze przychody były na poziomie 6 milionów generalnie w 2021 roku, jak kończyliśmy, a 10 w 2022, czy w tym momencie 16 w 2023. Absolutnie jedna z najlepszych decyzji, jakie były podjęte.
Poznaj społeczność coraz lepszych przedsiębiorców. Kliknij w link w opisie i dowiedz się, jak rozwijać firmę szybciej niż konkurencja.